Pan Julian Tuwim napisał też taki piękny wierszyk o słoniu Trąbalskim. Znacie? Jeśli znacie, to sobie przypomnijcie. A jeśli nie znacie, to proszę, posłuchajcie. Jest naprawdę uroczy. Był sobie słoń. Wielki, jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń, lecz straszny był. Zapominalski. Co to znaczy, że był zapominalski? No właśnie, wszystko zapominał. A wiecie, my w teatrze też ćwiczymy pamięć dzięki temu, że uczycie się dużo nowych piosenek, tekstów, trzeba zapamiętać, co robi rączka, co robi nóżka, która jest prawa, która jest lewa i tak dalej. To też jest ćwiczenie pamięci. Więc wy pewnie byście nie zapominali, tak jak zapomina słoń Trąbalski. Uwaga, czego to on zapomina? O czym to on zapomina? Zaprosił kolegów, słoni, na karty, na wpół do czwartej. Przychodzą, ryczą. Dzień dobry, kolego! Nikt nie odpowiada. Nie ma Trąbalskiego. Zapomniał. Wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał. Nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek Bąbek. Córeczce <laughs> ma na imię po prostu Kachna, a ojciec woła Grubuchna, Wielgachna. Chcecie zobaczyć, jak wygląda rodzinka słonia Trąbalskiego? Poczekajcie, pokażę Wam najpierw, jak wygląda sam słoń Trąbalski, zapominalski. Wielki, piękny słoń, prawda? A to jest jego rodzinka.
Proszę bardzo. I krokodyle, które zaprosili go na kolację, a on o niej zapomniał. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi: jestem Tomasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby 6 żon miał. Imię jej Bania, nie zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niechaj cię zbada, niech ci wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata. Potem do szewca i do rejenta i wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem, może kto z panów wie, czego chciałem. Błąka się, krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił, do kuźni. <laughs> Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał. Przypomniał sobie to, co zapomniał. Zobaczcie, jaka urocza rodzinka. Żona Bania, <laughs> synek i córeczka. Ale to jest słoń trąbalski, zapominalski. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha, potem opukał młotem kowalskim i mówi: wiem już, panie Trąbalski, co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić węzełek, supełek. I chlust go wodą, sekundy trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą. Potem poleciał Tomasz do domu. Żona w krzyk. Co to? Nie mów nikomu, to dla pamięci. O czym? No chciałem. Co chciałeś? Nie wiem, już zapomniałem. Ani nie pomogło wiadro wody na głowę, ani nie pomógł węzeł, supeł na trąbie. Co z tym słoniem? Może wy macie jakiś sposób i pomysł na to, jak może przestać być zapominalskim? Pozdrawiam Was. Do zobaczenia i usłyszenia następnym razem. Pa!